Yeah. It's my life. My own words, I guess.
Witam, chciałbym przedstawić dzisiaj zastosowanie preparatu liquid green stuff. Potrzebny nam będzie olej, płaski skalpel oraz patyczek nakładania oleju oraz formy z green stuffu wykonane z tego w masie. Pomalowane wszystkie elementy olejem. Nakładamy skalplem lub szpatułką liquid green stuff do form. Już mamy green stuff w formie. Należy troszeczkę użyć oleju, nabrać go na skalpel i wyrównać liquid green stuff w formie, aby była gładka powierzchnia od góry. Następnie nakładamy liquid green stuff do kolejnych form. Dzięki temu preparatowi możemy sami w domu sobie odlać podstawki jakiego rozmiaru tylko chcemy. Potrzebujemy formę i wtedy mamy gotowe podstawki. Ważne jest, aby nałożyć green stuff, liquid green stuff dokładnie do wnętrza formy, aby potem nie było żadnych luk albo pęcherzyków powietrza. Ważne jest to, że ważna jest ta dokładność podczas odlewania.
Odstawiamy go na jakiś czas. Najlepiej zrobić to wieczorem, aby liquid green stuff mógł na spokojnie wyschnąć w formach. A gdy już nam green stuff wysechł, wyciągamy go z formy. Tak. Tutaj gotowa podstawka z, wykonana z liquid green stuffu. Tutaj element jest to kawałek, yy, kawałek tutaj wykonany. Jest to gąsienica od czołgu. Dokładnie kawałek gąsienicy z czołgu od Landlightera. Jak widać, forma jeszcze jest elastyczna, więc można sobie ją dogiąć albo uformować tak jak chcemy, pod jakim kątem, jak zagiąta. Tutaj jest wykonany element na podstawkę z krzyżem terminatorskim. Też bardzo ciekawe to wygląda. To jest takie urozmaicenie na podstawkę. Tutaj chciałem pokazać kilka już wykonanych z wykorzyst-, podstawek z wykorzystaniem tych form z Liquid Green Stuff, które były wykonane. Proszę zobaczyć. Tak, to jest właśnie gąsienica w już podstawce pomalowana z nałożonymi pigmentami. Tu jeszcze mam pokazany już pomalowany ten krzyż terminatorski. To jest taki element, taki na podstawkę, takie rozmaicenie. Ciekawie to wygląda. Oraz jeszcze mam pokazaną podstawkę, która jeszcze schnie. Ale właśnie to jest ta podstawka wykonana z Liquid Green Stuffu. Jest dobrej jakości. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.